Orzeł rozwija skrzydła i orze jak może. Ministerstwo Finansów chce powołania dwóch superinstytucji walczących z osobami unikającymi płacenia podatków. Radę do spraw unikania opodatkowania, która w przeciwieństwie do swojej nazwy nie będzie doradzała, jak uniknąć podatków, ale właśnie wprost przeciwnie. Oraz dwudziestoosobową komórkę mającą sprawdzać w księgach finansowych, czy ktoś z nas nie unika podatków. To za mało, za mało, za mało. Podatników miliony, a tu do pilnowania ich tylko Urząd Skarbowy, Izba Skarbowa, Ministerstwo Finansów, N I K, C B A i te dwie instytucje, które dopiero mają powstać. Żarty sobie rząd uskutecznia. Niemcy w czasie wojny mieli S S, S D, Wehrmacht, Luftwaffe, Kriegsmarine, Afrika Korps, Włochy, Japonię, Rumunię, łodzie podwodne i mnóstwo wrednego szaleństwa, no i przegrali wojnę. To, to te parę instytucji w Polsce upilnuje tylu podatników polskich? Te miliony? Skąd? I nawet wredne szaleństwo tu nie pomoże. Tu trzeba jakieś globalniej podejść do sprawy. Trzeba powołać jeden, ale porządny. Urząd kuratorów podatkowych na przykład. Jeden kurator przypadałby na dziesięciu podatników i na bieżąco, z dnia na dzień, codziennie by kontrolował dochody podatnika i by pilnował, żeby należne kwoty wpływały do budżetu. Jeden koleżka kiedyś tam powiedział, że, że nie ma takiego świństwa, którego nie zrobi liberalny rząd, kiedy mu brakuje pieniędzy. Na szczęście nasz rząd nie jest liberalny. No, to jakaś masakra biurokratyczna.